Maciej Kuciapa. Wieloletni kapitan i podpora rzeszowskiego teamu kolejny raz walnie przyczynił się do powrotu drużyny w szeregi Ekstraligi. Na swoim torze jest w stanie wygrać z każdym, o czym niejednokrotnie przekonał się chociażby Tomasz Gollob. W zeszłym sezonie wraz z Rafałem Okoniewskim wywalczył srebrny medal Mistrzostw Polski Par Klubowych, a także zajął najlepsze w karierze szóste miejsce w finale indywidualnych Mistrzostw Polski. Przed Państwem Maciej Kuciapa.
Oczywiście w towarzystwie rzeszowskich podprowadzających za chwilę przejdzie czerwonym dywanem na scenę kapitan Żurawi. Gorące brawa, Maciej Kuciapa! Maćku, zaskoczony jesteś trochę tą oprawą?
No tak, cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że będziecie cały sezon trzymać kciuki, a my będziemy robić wszystko, żebyście byli zadowoleni.
Maćku, powiedz, ty jesteś kapitanem drużyny ekstraligowej już w tej chwili, beniaminka Ekstraligi P G E Marmy Rzeszów. Powiedz, jak ważna jest rola kapitana drużyny?
No staram się pomagać młodym kolegom i nie tylko. To taki po prostu potrzebę mam, także pomagam drużynie i jeśli tylko jest taka potrzeba.
Maćku, dwa tysiące jedenaście to także twoje występy w zespole Kaskada Równe na Ukrainie. Powiedz, jak wygląda Speedway na Ukrainie?
To zresztą tak jak u nas, no nic się nie zmienia, jedzie się w lewo, cztery kółka i może ten poziom na pewno jest trochę niższy niż u nas, ale mam tam możliwość pojeżdżenia i traktuję to jako dobry trening.
Jeżeli chodzi o twoje przygotowania do sezonu dwa tysiące jedenaście, czy było coś zmieniane, czy przygotowywałeś się tak jak co roku?
No staram, tak od, jak od wielu lat przygotowałem się do tego sezonu, mam nadzieję, że jestem dobrze przygotowany, to wszystko się okaże. Mam nadzieję, że mój sprzęt też będzie na tyle szybki, żeby móc rywalizować w Ekstralidze jak równy z równym.
Maciej, kibiców interesuje, tak pytałem przed rozpoczęciem prezentacji, jak będzie wyglądać twój kevlar, czy e, twoje obrędowanie motocykla coś się zmieni w stosunku do roku poprzedniego?
To znaczy nie, tak jak w końcówce startowałem w tym lekkim kombinezonie, będę nadal startował. Mam nadzieję, że to mi pomoże w uzyskaniu lepszych wyników.
E, jeszcze prosiłbym o dwa słówka do kibiców, jakieś takie małe orędzie, Maćku.
Znaczy tak, chciałbym, żebyście byli, czy, czy będzie dobrze, czy źle, chciałbym, żebyście nam kibicowali, byli zawsze. Dzięki.
Tego właśnie potrzebujemy, takich właśnie gorących oklasków. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem, będziecie z nami i zapraszam na mecze.
Dziękujemy bardzo, kapitan P G E Marmy Rzeszów Maciej Kuciapa. Maćku, prosimy, abyś stanął tutaj obok nas przy scenie.